Witam Państwa w kolejnym odcinku programu PIJKRANOWKE, którego partnerem jest M P W I K Wrocław i dzięki któremu dowiedzą się Państwo wszystkiego na temat wrocławskiej kranówki. W poprzednich odcinkach omówiliśmy między innymi fakty i mity na temat picia wody z kranu oraz odwiedziliśmy z kamerą imprezę w samym centrum Wrocławia, która była poświęcona obchodom Światowego Dnia Wody. Tym razem z kolei porozmawiamy na temat znaczenia wody dla ludzkiego organizmu i zdrowia.
Jak twierdzą specjaliści, nasz organizm nawet w sześćdziesięciu procentach składa się z wody, co potwierdza fakt, że zajmuje ona bardzo ważne miejsce w naszym życiu codziennym.
Nawilża nam stawy, więc mamy pełną ruchomość wtedy. Odżywia nam mózg i osoba dobrze nawodniona szybciej może rozwiązywać pewne problemy umysłowe niż osoba odwodniona. Mamy wtedy regulację prawidłową temperatury ciała. Razem z moczem, do którego produkcji jest potrzebna nam woda, wydalamy szkodliwe produkty przemiany materii. Więc to wszystko jest nam, do tego wszystkiego jest nam potrzebna woda.
Czyli jednym zdaniem woda wspomaga wszystkie procesy życiowe w naszym organizmie. Jednak w jakich ilościach powinniśmy ją spożywać, żeby czuć się dobrze?
Wedle zaleceń na ten moment panie powinny spożywać około dwóch do dwóch przecinek siedmiu litra płynów dziennie, panowie od dwóch i pół do trzech przecinek siedmiu litra płynów dziennie. Na tą ilość mamy jednak kilka czynników, które się nakładają. Przede wszystkim wiek, stan zdrowia, przyjmowane leki, istniejące choroby, ale też takie codzienniejsze, czyli nasza masa ciała, nasza aktywność fizyczna, no i temperatura otoczenia.
Jak mówi Magdalena Szyszka-Barycka, dietetyk kliniczny, mimo różnego rodzaju przeliczeń i zaleceń, musimy też zaufać naszemu ciału. Kiedy potrzebujemy więcej wody, nasze nerki zaczynają absorbować i zatrzymywać więcej wody w ciele i w tym samym czasie do naszego mózgu trafia informacja, że chcemy pić. W tym wszystkim musimy po prostu współpracować z naszym organizmem, zwracając też uwagę na jego zapotrzebowanie. Jak się okazuje, wrocławianie nie mają z tym problemów i zaznaczają, że rzeczywiście w sezonie wiosenno-letnim ich zapotrzebowanie na picie wody jest większe.
No, woda jest bardzo potrzebna, no, oczywiście na zdrowie, no, smakowo też ja piję z kranu wodę, bo kranowa w Wrocławiu jest dobra. No bez wody jest nie wolno, dużo wody trzeba pić, dużo, dwa litry dziennie przynajmniej, nie?
No, żeby się nie odwodnić, tak, żeby y, nasze ciało miało w sobie wodę.
Mówi się, że woda pomaga na ból głowy, więc kolejny powód, dla którego warto.
Ile mniej więcej pani pije dziennie?
Na pewno za mało, aczkolwiek mam w pokoju butelkę, która co jakiś czas jest uzupełniana.
Organizm powinien być dobrze nawodniony, co najmniej dwa litry dziennie. Oczywiście w sytuacji aktywności fizycznej i tak dalej powinno, powinno być to spożycie wyższe.
Popieram zdanie kolegi, bo uważam jednak, że nawodnienie jest Kluczową rzeczą, która pomaga człowiekowi poprawnie funkcjonować w ciągu dnia. Dobre nawodnienie wpływa na ujędrnienie się skóry i dłużej na przykład jesteśmy dzięki temu młodzi. Piję średnio trzy litry dziennie wody. A wiadomo, w czasie wysiłku fizycznego to o wiele więcej, ale tak trzy litry trzeba liczyć.
Nie pijąc wody, szkodzimy sobie, tak? Ponieważ jesteśmy zbudowani głównie z wody. No wszystkie organizmy żywe, no nie? Potrzebują wody.
A tak mniej więcej ile pan pije dziennie?
Raczej dużo, ponieważ uprawiam sport trochę, więc jak się idzie na rowerze, to potem człowiek musi więcej pić, no nie?
Fakt, że woda kranowa w Wrocławiu nadaje się do picia, potwierdza również Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji we Wrocławiu, które dba o jej jakość na każdym etapie jej oczyszczania, uzdatniania i dystrybucji. Kontrola zaczyna się już na etapie ujmowania wody z rzeki, a laboratorium należące do M P W I K Wrocław rocznie wykonuje dziesięć tysięcy prób i sto tysięcy analiz. Niezależnie od M P W I K, woda, która wypływa z naszych kranów, jest również badana przez Sanepid. Oznacza to, że możemy pilnować poziomu nawodnienia w naszym organizmie, korzystając z wrocławskiej kranówki.
Jest kontrolowana na każdym etapie produkcji, jest badana wielokrotnie. Myślę, że momentami jest nawet zdrowsza niż woda butelkowana, ponieważ woda butelkowana jest potem magazynowana gdzieś w jakichś magazynach, przechowywana na przykład na witrynach w sklepach i poddawana czynnikom zewnętrznym, na przykład promieniowaniu słonecznemu, dlatego może się w tym momencie po prostu zepsuć. Natomiast jeśli sięgamy po kranówkę, mamy pewność, że zawsze sięgamy po wodę świeżą, dlatego że my na bieżąco wtłaczamy wodę do sieci wodociągowej, więc ona jest absolutnie świeża.
Dodatkowo wrocławska kranówka ma w sobie wiele minerałów, takich jak wapń, sód i potas, które są niezbędne dla naszego organizmu. Pijąc wodę z kranu, zyskujemy również w aspekcie ekonomicznym. Ma to także znaczenie w kontekście ekologicznym. Według wyliczeń M P W I K Wrocław, jeśli codziennie kupujemy wodę butelkowaną półtora litrową, to w skali roku do środowiska trafia nawet do dziewiętnastu kilogramów plastiku.
Jeśli codziennie kupujemy wodę butelkowaną, to w skali roku wydajemy na to ponad tysiąc złotych. Tymczasem kranówka kosztuje mniej niż jeden grosz, także te pieniądze możemy zaoszczędzić i wydać w zupełnie inny sposób. Wystarczy po prostu podstawić szklankę pod domowy kran.
A co w przypadku, kiedy nie będziemy pilnować tego, aby regularnie nawadniać nasz organizm?
Jeśli spożywamy za mało wody, to pierwsze co zaczyna się suchość w jamie ustnej, jest nam trudniej mówić. Pierwsze objawy. Później pojawia się rozdrażnienie, zmęczenie, trudność ze skupieniem. Wtedy już na pewno musimy się napić. Taką daleko idącą konsekwencją jest nawet zgon z powodu odwodnienia organizmu, więc żeby jemu zapobiegać, należy spożywać wodę regularnie.
Powiedzmy tak, pamiętajmy, że bez wody nie ma życia. I to przez cały rok. Wiosną tym bardziej, wkraczamy w cieplejsze temperatury. Myślę, że warto byłoby mówić wszystkim, aby zasady, o jakiejkolwiek porze roku wychodzimy z domu, do torebki wkładać butelkę czystej wody i tą wodę po prostu wypijać. We Wrocławiu nie jest niezła woda w kranie, więc można ją pić.
Mamy nadzieję, że informacje, które przekazaliśmy Państwu, zwróciły Państwa uwagę na ten temat, a zdania naszych ekspertów dotyczące picia wody zachęciły Państwa do dbania o to, aby regularnie nawadniać nasz organizm, szczególnie w okresie wiosenno-letnim. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.